Jedziemy o laseczkach.
Wiesz, jaki to będzie świetny benefis?
Mhm, już sobie wyobrażam. Ciekawe, kto poprowadzi też swoją.
No wiadomo.
Nie. Będzie ciężko.
Dziadek Artur.
Dziadek Artur.
Będzie ciężko. Akademia kropka rozrywki małpa polskieradio kropka p l. Za chwilę wracamy do rozmowy. Teraz zaśpiewa Piotr Machalica.
Opiszę piosenka ta, niech słucha kto ciekawy, jak różne dźwięki ma trąbeczka ludzkiej sławy, na przykład ja, gdy grad popularności spadł. Wysłuchiwałem rad, setki rad, mądrych rad, że mam niewąski dług wdzięczności u publiki. Opisać bym więc mógł swe świńskie sekreciki, bo jeśli powiem nie, zapomną wszyscy mnie. I wtedy pierwszy raz szepnąłem sobie, że trąbeczko, ty i nie mesław, rozumnie i nie krzycz jak paw. Czy tak się właśnie mam zajmować swą reklamą, że znając kilka dam, ujawniać z jaką damą, gdzie ile razy jak, gdzie ile razy tak, że w Kamasutrze scen, takich scen raczej brak. Gdy złożyłbym choć raz podobną deklarację, Penelope ileżby straciło reputację, z Odysów każdy zaś, jeżeli nie jest kiep, za węgła mógłby mi dać cel palkula w łeb. Trąbeczko, ty i nie mesław, rozumnie i nie krzycz jak paw. Postanowiłem więc, szanowna publiczności, nie demonstrować wam publicznie mej męskości. Postanowiłem, że zarezerwuję ją dla mych lekarzy i tych pań, co ze mną śpią. Choć macie na to chęć, ja jestem czarna owca, wywiadów mych i zdjęć nie oddam do brukowca, bo werble sławy brzmią donośniej, co tu kryć. Nie tylko kiedy w nie genitaliami bić. Trąbeczko, ty i nie mesław, rozumnie i nie krzycz jak paw. A może bym wam dał emocji więcej trochę, gdybym się nagle stał tym, co inaczej kocha, jedwabne ciuchy, o, i miękkie ruchy, o, gazeli wzrok i chód. Ludzie, Czy to nie to? I byłby wielki szum, i pieprznych plotek fura, i w domu gości tłum. Co drugi to dwurura, gdy myśli ktoś, że to dowartościuje go. To wolna droga, lecz wolę dewizę mą. Trąbeczko, ty imię me sław, rozumnie i nie krzycz jak paw. I myślę sobie tak, że nad sensacji marność wzlatuje wolny ptak. Skromniutka popularność, co nie narzuca się i ma problemów moc. Gitarę chwyta i nad kartką ślęczy w noc. Gdy nie rozumie jej, dyrektor, stróż czy cieśla nie przekonuje ich. Ja ich po prostu skreślam, a kto mnie słuchać chce, ten dobrze wie, że ja, że jeszcze lauru liść nie przyrósł mi do łba. Trąbeczko, ty imię me sław, rozumnie i nie krzycz jak paw. Trąbeczko, ty imię me sław, rozumnie i nie krzycz jak paw.
Piotr Machalica w piosence Georgesa Brassensa. dwadzieścia pięć minut po godzinie trzynastej Akademia Rozrywki. Dzisiaj Akademia Rozrywki z kabaretem Młodych Panów z Rybnika, który dzisiaj o dwudziestej w Warszawie w piwnicy pod Harendą na kabaretowej scenie Trójki występuje. Pan Stefan jeszcze raz do nas napisał, coś chyba niezbyt poważnie traktuje ten apel nasz słuchacz, żeby poważnie opowiadać o takich zaskakujących rzeczach. Kiedyś kupiłem rower z dołączonym do niego samochodem osobowym. Rower się rozpadł, ale samochodu używam do dziś. Nie wierzę w to, prawdę mówiąc, to jest coś wymyślone, ale być może, że to pierwsze, co pan Stefan podaje. Ja kiedyś dawno temu, kupując gazetę, zauważyłem do niej dołączoną drugą z dnia poprzedniego. To jest ciekawy pomysł już do, na dołączanie czegoś, co się nie, nie sprzedaje. Ale do was mam jeszcze taką prośbę, żebyśmy może coś wymyślili. Na przykład podpowiedzieli takie.
Lekarstwa.
Dołączane do gazet?
Tak.
Na depresję.
Ale na depresję? No właśnie, to wiesz, to tylko trudno trafić, w komu jakie lekarstwo jest po, potrzebne. Ale tego jeszcze chyba rzeczywiście nie było.
Placebo jeszcze nikomu nie zaszkodziło.
No ale witaminy.
Znaczy,
Witaminy, o.
witaminy.
A zwierzęta jakby były, he?
Znaczy są już próbki kosmetyków i tak dalej.
Chomik. Chomik. Chomik.
Także tylko czekać.
Żeby chomik wybiegał pod tą folią, tak.
Ja właśnie zastanawiam, zastanawiam się, kiedy to sięgnie takiego właśnie jakiegoś absurdu, że za, zaczną dołączać takie rzeczy jak na przykład czajnik bezprzewodowy, gdzie wiadomo, jak to z gazetą by wyglądało, albo narty,
Miałby tam coś do jedzenia.
Grabie.
grabie.
Narty.
Ale, ale jedzenie takie, które się szybko psuje. Bo gazeta schodziła szybko.
No sok jednodniowy na przykład. No.
Sok jednodniowy albo na przykład Albo na przykład, albo na przykład konserwę z kończącym się terminem przydatności do spożycia.
Do miesięcznika.
Że na tego dnia, kiedy, kiedy gazeta wychodzi, ostatni dzień przydatności takiej konserwy.
Ser pleśniowy.
To może my nie czekajmy na taki absurd, kiedy to się zacznie, tylko wymyślmy właśnie coś takiego. Jeśli państwo mają też jakieś swoje pomysły na coś takiego, czego jeszcze nie było dołączonego do gazety, a mogłoby być, to prosimy. Akademia kropka rozrywki małpa polskieradio kropka p l. Na razie moim zdaniem na pierwszym miejscu chomik jest.
Okulary do czytania na przykład.
Okulary do czytania?
Już różnego rodzaju okulary chyba były.
Ale to okula musiałaby mieć ten.
No szkła kontaktowe na przykład, nie?
Regulowane dioptrie, tak?
No to takie z rozsuwanymi jakimiś takimi, że troszkę dalej soczewki, trochę tak. bliżej soczewki, takie, żeby każdy...
Uniwersalne takie.
Czyli zerówki.
No ale jak na przykład do gazety nie, usługi dołączyć.
Masaż.
Wiesz, no kupujesz gazetę i jutro masz na przykład kominiarza albo masażystę w domu, nie?
Takie ręce.
A to nie, to jakieś kupony są na coś takiego w gazetach. Pewnie, że można kupon sobie wziąć i jutro można pójść na...
Aha, no tak. Tak, tak. No.
Ale to coś takiego materialnego, co można by było dołączyć.
Do gazety motoryzacyjnej tłumik albo coś. Gaźnik.
Używany już na przykład.
Zużyty.
Sprawdzone.
Nam by się przydał.
To by był zresztą sposób na załatwienie problemu różnych takich złomowisk. To, co się na złomowiskach odkłada miesiącami czy latami, to dołączać do gazet po kawałku.
Do muratora to ten szpachle.
Cegła.
Pustak. No proszę.
Cegła na dobry początek.
Tak, o właśnie. Teraz problemy są z mieszkaniami, z budownictwem, to taki pustak lub cegła na dobry początek.
E, Co tutaj Państwo nam wysyłają? E, Najbardziej zaskakującym dodatkiem była jednorazowa męska maszynka do golenia jako dodatek do magazynu z programem telewizyjnym. <laughs> Wyrzucić jakoś głupio, jeśli ktoś potrzebuje, oddam w dobre ręce. Pozdrawiam. Pani Marlena napisała, no to jak dla niej rzeczywiście może być zaskakujące. Czekamy na Państwa kolejne opowieści. I jeszcze co jest? Od pana Piotra. To nie był dodatek do gazety, ale też ciekawe. Mój brat otrzymał jakieś dziesięć lat temu za pierwsze miejsce na turnieju karate lutownicę.
No to się wiąże.
No ciężko wymyślić coś takiego, widzisz.
Ale można. No to starajmy się. Akademia kropka rozrywki małpa polskieradio kropka p l. Za chwilę będzie powtórka z rozrywki, ale jeszcze przed powtórką monolog Krzysztofa Szubzdy.
Ekstremalne porady sercowe, odcinek drugi. Jak zniewolić taksówkarza podczas dwukilometrowego kursu? Po pierwsze, musisz działać szybko. Nawet jeśli wydłuży twoją trasę o kolejne dwa kilometry i stanie we wszystkich możliwych korkach, masz nie więcej niż pół godziny. Zorientuj się zaraz po wejściu do taksówki, jakie hobby uprawia twój kierowca, stojąc na słupku. Sprawa nie jest specjalnie trudna, bo to albo gazety, albo krzyżówki, albo w ostateczności sudoku.
Wówczas rozszerz z podziwu oczy i w zależności od hobby zareaguj w jeden z poniższych sposobów. Skąd pan wie, gdzie wpisywać te wszystkie cyferki? Albo właściciel słynnej arki to Noe? Myślałam, że Nemo. Albo naprawdę przeczytał pan cały dodatek komunikaty? Odurzony komplementami taksówkarz często zapomina włączyć taksometr, przełączyć strefę, a czasem nawet włączyć kierunkowskaz. Nigdy nie sugeruj mu własnej trasy, bo zawsze ci skłamie, że jego jest krótsza, albo lekko przesadzi, mówiąc, tak naprawdę to na jedno wychodzi.